<laughs> O, sorry, trochę mnie zaskoczyliście mnie, bo czytałem sobie książkę, którą dostałem na święta, bardzo ciekawa, polecam, ale walić to. Więc witam was wszystkich w pierwszym filmie w... Który mamy? dwa tysiące siedemnastym roku, który błogosławił sam Andrzej Duda, dając nam jedną sekundę dodatkowego czasu zabawy w Sylwestra. Dzięki, Andrzej. Także ten film będzie o Gwiezdnych Wojnach, ale planuję też taki film zrobić o drugiej części, czyli o grach, w której przypomnimy sobie, co na moim kanale o Gwiezdnych Wojnach mogliśmy zobaczyć w dwa tysiące szesnastym roku, ponieważ ostatnio dosrało <laughs> tyle osób na moim kanale, też witam, witam wszystkich nowych widzów, że być może nowi, nowi widzowie ominęli któr-, niektóre serie, które były w dwa tysiące szesnastym roku na moim kanale, a które warto może obejrzeć, a dla tych, którzy oglądali, to moim zdaniem będzie dobre przypomnienie, więc może żeby dalej nie p***lić, zaczynajmy.
Dość pierdolenia, robota czeka.
Jeszcze może zanim zaczniemy, to, to nie będzie jedyna część filmu, więc jeśli kogoś nie interesuje to, to w opisie znajdziecie spis treści. Dalej powiem, który film o Gwiezdnych Wojnach w dwa tysiące szesnastym roku był według mnie najlepszy, który najgorszy. Później powiem też coś na temat subów, bo naprawdę warto o tym wspomnieć. A ostatnią częścią będzie to, co czeka nas na kanale o Gwiezdnych Wojnach w dwa tysiące siedemnastym roku, więc nawet jeśli się znudzisz moim lekkim p***leniem, to możesz pójść do spisu treści i przeskoczyć na, do ostatniej części filmu, bo tam bym chciał poznać trochę wasze zdanie, żeby wiedzieć, jakie filmy bardziej wam się podobają, czego bardziej oczekujecie w dwa tysiące siedemnastym roku. Dobra. Zaczynając. Ogólnie tamten rok ym, zaczęliśmy Gwiezdnymi Wojnami na moim kanale od filmu Gwiezdne Wojny – Przebudzenie Mocy – Wrażenie po premierze. Jeśli ktoś nie wie, Gwiezdne Wojny były zupełnie, są zupełnie przypadkowym kontentem na moim kanale. Ponieważ na Przebudzenie Mocy, <laughs> może wiecie, może nie, ja prawie nie poszedłem. Ponieważ jak widziałem pierwsze trailery z Przebudzenia Mocy, ja myślę, o matko, co oni zrobili z tym filmem? I nawet pamiętam, jak kumpel mówił, że to co, rezerwować bilety, a ja tak, no nie wiem, może być ciężko. Ale jeśli oglądaliście mm, ten film, Wrażenie Mocy, yy, Wrażenia Mocy, Wrażenia kurwa Mocy. Jeśli widzieliście ten film Przebudzenie Mocy, Wrażenia po premierze, no to wiecie, że tam byłem strasznie pozytywnie zaskoczony tym filmem, a byłem najbardziej sceptycznie na, nie, na niego nastawiony.
No i w sumie tak się zaczęło, czyli kolejny film to był Kylo Ren jest dobry, dziesięć najciekawszych teorii spiskowych. Ogólnie po obejrzeniu, po obejrzeniu Przebudzenia Mocy zacząłem grzebać w internecie, wiecie, Snoke to tak naprawdę Kylo Ren, który podróżował w czasie, ale tak naprawdę jest mistrzem Windu, który jest jednocześnie Rey. <laughs> W każdym razie była masa fajnych teorii i pomyślałem, ej, a może by tak nagrać ten film? A co tam, najwyżej się nie spodoba. Bo kiedyś mój content był zupełnie inny. I wiecie co? <laughs> Jakby nie patrzeć, ten film, mimo że jakościowo może nie był najlepszy, jakimś cudem dostał się na główną stronę i jest to teraz jeden z, jest to teraz najbardziej film z największą ilością wyświetleń na moim kanale, co było szaleństwem zupełnym. W ogóle takiego rzeczy się nie spodziewałem. I tak naprawdę ten film zaczął wysyp filmów na Gwiezdnych Wojen, o Gwiezdnych Wojnach na moim kanale. Ale może, jeśli to jesteś moi starsi, starsi widzowie, to pamiętają, że nie były to moje pierwsze filmy o Gwiezdnych Wojnach na tym kanale. Niestety starsze filmy o Gwiezdnych Wojnach musiałem usunąć. Pierwszym filmem o Gwiezdnych Wojnach na moim kanale był film o Jedi Academy. Ktoś jeszcze pamięta te filmy, te przeróbki?
I'm sorry, Kyle. Not again.
Jeszcze bardzo dużym filmem o Gwiezdnych Wojnach, który niestety musiałem usunąć z kanału, ponieważ kiedyś, wiecie, YouTube się strasznie gra, gryzł z prawami autorskimi. Był film, który jakimś cudem dostał się na główną stronę Joe Monstera i też nabił sto tysięcy wyświetleń. To był ten, taka przeróbka Polish YouTube Poop. Ktoś pamięta to jeszcze z Gwiezdnymi Wojnami?
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz!
O ty skurwysynu, urwiesz mi od internetu ten... Panie!
Więc tak ogólnie content Gwiezdnych Wojen nie jest jakiś super nowy na tym kanale, ale tak naprawdę te dwa filmy zapoczątkowały w ogóle przypadkowo ten content na moim kanale. Dalej były takie przypadkowe filmy, jak mój śmiechowy Kylo Ren rezygnuje, który niektórzy wzięli zbyt na poważnie. On kłamie, nie ufajcie mu, Kylo Ren nie odchodzi.
Dzień dobry. Jestem Kylo Ren, dowódca First Orderu i chciałbym oficjalnie oświadczyć pewną rzecz. Rezygnuję z brania udziału w kolejnych epizodach Gwiezdnych Wojen.
Ale śmieszny to był film. I dalej była seria Przebudzenie Mocy Krytycznym Okiem. Niektórzy chyba źle zrozumieli ten film, bo my nie chcieliśmy tam, znaczy my chcieliśmy tam specjalnie zgnoić ten film, czyli wyciągnąć wszystko z tego filmu, co się da i z niego się śmiać. <laughs> Oczywiście, wiecie, w internetach, jak to w internetach, jeśli coś się nie spodoba, to od razu film dostaje minus, więc <laughs> też było się, znaczy, wiecie, ten film zebrał sporo minusów, ale ja tego się spodziewałem, no bo w internecie nie można powiedzieć inaczej niż wszyscy.
Więc, ale wiecie, ta seria była fajna, mi się ta seria się bardzo podobała.
No, bo to było pewnie tak jak w tym memie, że siedzą w jakiejś sali konferencyjnej, siedzi tam powiedzmy J J Abrams, George Lucas i jacyś tam jeszcze ludzie i yy, pyta się, no to jak będą wyglądały nowe Gwiezdne Wojny? Co możemy zrobić? No i jeden mówi, yy, zróbmy nową Gwiazdę Śmierci. I drugi mówi, yy, zróbmy nowego Vadera. No i taki siedzi, siedzi, taki na wyjebce, taki gościu trzeci mówi, a może zrobimy coś oryginalnego? No i wzięli go, wyjebali przez okno i wzięli robić już.
<laughs> Jeb! <laughs> Taka kurwa mina Abramsa.
I tak, Fus Roda!
I coś podobnego, tylko może z lepszym wykonaniem, planujemy właśnie zrobić z Łotra jeden. Jeden z filmów, jaki chciałbym zrobić, to chciałbym porównać wraz z moimi kumplami Łotra jeden i Przebudzenie Mocy. Który filmy w jakich aspektach, który film w jakim aspekcie był lepszy. Po tych filmach był mrok, <clears throat> czyli jeśli są to jesteś moi najstarsi widzowie, wiedzą, że ja mam tendencję do znikania. W tamtym roku zniknąłem na prawie pół roku, wcześniej zniknąłem na rok, wcześniej znowu zniknąłem na rok. Dlatego też na końcu powiem o tym trochę, właśnie o zmianach w dwa tysiące siedemnastym roku, żebyście nie byli podobnymi rzeczami zaskoczeni. zaskoczeni. Później, jaki film się ukazał, to Leia to Snow pięć najgłupszych teorii spiskowych. Film, na którym spędziłem najwięcej czasu, ponad trzy tygodnie praktycznie. Ale kurde, było warto. Było warto, mi się zdaje, że ten film się bardzo spodobał, o, o czym świadczy ocena, wyświetlenia, o czym świadczą. <laughs> Ten film był fajny, chociaż strasznie przy nim napracowałem na, nawet samą teorię ostatnią o Jar Jarze, w którą oczywiście, oczywiście, oczywiście wierzę w tę teorię. Zmieniałem chyba z trzy razy, ale było warto. I później zaczęła się cała taka fala też przypadkowych filmów, na przykład yy, Jyn to Phasma, Rogue One, dziesięć najlepszych teorii spiskowych. Też nie wiedziałem, czy w ogóle kogokolwiek interesują teorie spiskowe z Łotra jeden. Ale nakręciłem ten film i on w tej chwili ma <laughs> prawie sto tysięcy wyświetleń. Zupełnie przypadkowy film. Kolejny. Ezra będzie zły. dziesięć najlepszych teorii spiskowych. Ten film, jeśli wiecie, jeśli nie, był zupełnym przypadkiem. Ja robiąc ten film myślałem, kurde, czy ktoś w ogóle w Polsce ogląda Rebeliantów? Bo strasznie one, rebelianci lecieli na Disney X D, ale strasznie pogmatwanie to było. Raz był odcinek dwudziesty, później odcinek drugi, później siódmy. Myślałem, że w ogóle nikt tego nie ogląda. Też ten film był zupełnym eksperymentem, ponieważ ja tylko oglądałem po angielsku wcześniej to. Ale ten film też ma już ponad pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń i tak naprawdę zapoczątkował kolejną serię, o której powiem za chwilę. Kolejne filmy, żeby nie spoilerować, to były yy, Wycieki epizodu ósmego, ponieważ wyciekło sporo informacji, głównie z strony Making Star Wars, naprawdę dużych. Jeśli chcecie, możecie je zobaczyć. Też tam trochę było o roli Carrie Fisher, czyli Lei, jeśli chcecie zobaczyć, nie spoileruję. I później też były kolejne dość śmieszne filmy, czyli na przykład recenzje Rebeliantów. Seria, która ma najwięcej odcinków w ogóle na moim kanale. Co chodzi o Gwiezdne Wojny. Nie miałem właśnie bladego pojęcia, czy ktoś to ogląda. Nie miałem bladego pojęcia, czy w ogóle trzeci sezon będzie fajny. Ale jak zobaczyłem pierwszy odcinek, Bendu Mal, to wszystko, kurde, jakie to było fajne. I kurde, ta seria, <laughs> jeśli ktoś nie oglądał, to warto naprawdę obejrzeć nad tych rebeliantów. Nawet jeśli nie, nie chcecie oglądać tych recenzji. Ale te recenzje też były fajne. To chyba jedna z moich, nie wiem czy nie moja ulubiona seria, tylko że z tą serią będzie też problem. Powiem o tym na końcu. Seria, gdzie był wysyp wszystkich memów. <laughs> Chopper Mistrz Jedi. <laughs> Mart Mop. Tron. <laughs> Cała masa memów była w tej serii. Fajnie mi się to serię robiło. Tyle, że no, przysz- o przyszłości tej serii powiem na końcu filmu, ale to też y, seria z rebeliantami była śmieszna. Było też kilka innych filmów, na przykład <laughs> y, film przypadkowy, który też nabił strasznie dość dużo wyświetleń, czyli mm, y, bo zgubiłem. Jest. Wiadomość od ucznia wielkiego <laughs> Dar Jar Jar Binksa. Film, który ma świetny mem. Naucz mnie tego mój mistrz, którego tożsamości nie mogę wyjawić. Fajnie się robiło te filmy. Dalej było takich też kilka przypadkowych filmów, jak na przykład um, rozmowa o tym, jaki film czeka nas w dwa tysiące dwudziestym roku o Boba Fetcie. Czy na przykład mam nadzieję, że nie porzucą, nie porzuci twórca tej, tej petycji, tego pomysłu, ale ta petycja nie jest od jakichś dwóch miesięcy aktualizowana. Jeśli ktoś nie wie, o czym mówię, mówię o filmie o serialu The Old Republic, na który fani na dzień dzisiejszy zebrali już ponad sto dwadzieścia pięć tysięcy podpisów. Ta petycja póki co stoi. Nie wiem, do kiedy ten gość chce zbierać te podpisy. Mam nadzieję, że to w końcu ruszy. Bo ja najchętniej zobaczyłbym serial z czasów Jar Republic, to znaczy... Dalej był też film, który ta, mi się strasznie podobał w montażu, czyli Przebudzenie Mocy, Powrót Jedi i trzydzieści lat przerwy. Co działo się w, pomiędzy tymi dwoma częściami? Powrót Jedi. Główny czarny charakter zostaje zabity, druga gwiazda śmierci zostaje zniszczona. Pokój i porządek raz na zawsze został zaprowadzony w galaktyce, a nasi bohaterowie mogli spokojnie świętować swoje zwycięstwo, bawiąc się z małymi misiami. Cóż za piękne zakończenie historii w świecie Star Warsów.
Yy, a może jednak nie do końca. Reakcja na Rogue One po trzecim trailerze to wiedziałem, że to będzie dobry film, szczególnie po tych scenach walk w kosmosie. Najnowszy i ostatni trailer Łotra jeden potwierdził to, o czym spekulowali fani od początku pojawienia się pierwszej zapowiedzi, czyli to, że film będzie opowiadał o obaleniu dyktatorskich rządów Obi-Wana, co potwierdza jego obalony pomnik, który widzieliśmy w trailerze. Dalej kolejną serią, jaką mogcie, możecie się zainteresować, była seria o tematyce mieczy świetlnych, która, kurde, jak to eksplodowało lajkami. Nie miałem bladego pojęcia, że ta seria się tak spodoba o mieczach świetlnych. Też mi się ta podoba seria, też bym chciał ją bardziej robić, ale o tym też powiem pod koniec filmu. Kolejny film bardzo ważny, według mnie to był y, gry kontra filmy, czyli Gwiezdne Wojny. Czy jest sens rozdzielać content? Kiedyś o tym myślałem, o rozdzielaniu, o rozdzielaniu contentu, bo wiem, że niektóre filmy, część niektórych interesuje tylko jedne filmy, część interesuje tylko drugie filmy, ale z tego pomysłu zrezygnowałem, powiem o tym w innym filmie, bardzo krótko, nie widzę sensu w rozdzielaniu contentu. Wolę powiedzieć Wam, kiedy będą wychodziły konkretne filmy. Takie roz-, rozwalanie kanału na trzy bez sensu moim zdaniem. A później był wysyp tak naprawdę filmów o Łotrze jeden. Duży wyciek, kim są postacie tam. Później dziesięć rzeczy, o których musisz wiedzieć przed premierą Łotra jeden. Film na temat powiązania Łotra jeden z Rebeliantami o czwartym sezonie Rebeliantów. Film ym, także, w którym tłumaczyłem, dlaczego ludzie niektórzy nie lubią prequelów i y, nowych filmów Disneya. I dalej, trochę lekka parodia, czyli prawdziwy film o Rogue One, czyli, <laughs> czyli Rogue Binks, albo jak to lubię nazywać, Jar One. Ym, wrażenie po premierze Łotra jeden. Teorie, które się sprawdziły z Łotra jeden. Ten film w ogóle <clears throat> się bardzo spodobał. Te w ogóle filmy, o czym powiem później, zesrały praktycznie po Łotrze jeden suby, to pff, ale o tym pod koniec. Dalej kilka było filmów o, żeby wiecie, nie męczyć cały, cały czas was, was tym samym, kilka filmów o epizodzie ósmym Gwiezdnych Wojen, ponieważ pojawiło się kilka ciekawych informacji. Mam nadzieję, że tylko o tym też powiem później, że uda mi się nagrać filmy jeszcze, które chcieliście, czyli o Rey i o Finnie. Filmie, które bardzo was interesuje. <laughs> I tak samo później było mm, tak samo filmy o Łotrze jeden, pytania z tego filmu o który mamy zrobić, mamy nagrać o Łotrze jeden. Nie czytałem jeszcze, chcę przeczytać je na spontana, gdy będziemy nagrywać. Na pewno pojawiły się fajne pytania, bo niektóre z nich czytałem pierwszego dnia.
<clears throat> A ten rok zaczęliśmy nową serią, czyli, czyli Co gdyby, co gdyby Windu zabił Palpatina. Nie miałem tego pojęcia, że ta seria się spodoba. A nasrała tyle lajków. Nasrali się tam jakieś tysiąc pięćset komentarzy. <laughs> Jak ja mam to przeczytać? Nie, żartuję. Dzięki za te komentarze. Właśnie o to mi chodziło, żeby tam były komentarze, bo ja nie, nie chciałbym, żeby filmy miały, jak są niektóre filmy, może na YouTubie zauważyliście, które mają od zesrania wyświetleń, a mało lajków i komentarzy, czyli ktoś obejrzał, a nikogo to nie obchodzi. Więc fajna ta seria. Właśnie, w tym roku powstało dużo fajnych serii, to też będzie ważne w kolejnej części filmu, ale ten rok za- zakończył się dość smutnym filmem o śmierci Carrie Fisher. No ale y, życie, no ogólnie y, jeśli nie oglądacie tego filmu, krótkie info. Ym, ósmy epizod, co chodzi o rolę Lei, jest gotowy. Może być problem z epizodem dziewiątym, ale to też może temat na inny film. Szkoda, że tak to się potoczyło. Ktoś to dobrze napisał, że rok zaczynał się śmiercią ym, księcia, a kończył śmiercią księżniczki. Teraz może krótko na temat subskrypcji. Matko, ludzie! W ogóle yy, początek roku, pokażę wam statystyki. Początek roku, bah, możecie zobaczyć. Na początku roku było dwa tysiące subskrypcji. Pod koniec roku ponad dwadzieścia tysięcy. Jak? Pierwszy duży skok był właśnie tutaj, gdy opublikowałem ten film, który to się bardzo wybił, czyli film z najlepszymi teoriami o przebudzeniu mocy. Drugi, ten, a największy skok w ogóle. Pamiętam, że jednego dnia przekroczyło mi dwadzieścia tysięcy subów i myślę, kurde, może coś o tym nagram. Ale że byłem chory, to nie bardzo, nie bardzo miałem jak. Tym bardziej, że jak wstałem kolejnego dnia, zobaczyłem, że jednego dnia, tutaj możecie zobaczyć, doszło ponad tysiąc subów. Naprawdę wielkie dzięki. Nie spodziewałem się praktycznie dziesięciokrotnego wzrostu subów od początku roku. To jest, to jest kurde nierealistyczne. Ludzie, takie przyrosty, znaczy ludzie mają większe przyrosty, ale to są ludzie, którzy wybijają się na dramach, albo na kolesiostwie, czy na czymkolwiek.
Ja naprawdę wielkie dzięki dla Was, że te osoby, które zasubskrybowały, znalazły mnie same, zasubskrybowały mnie, bo podoba im się, co ja robię, a nie, że polecił mnie wujek, ciotki, siostra, siostry, matki, jar jar, znaczy yy, kuzyna. Więc dzięki Wam, że nie spodziewałem takiego się rozrostu. Mam nadzieję, że to się utrzyma. Mam nadzieję, że też, kurde, no, uda mi się robić coraz lepszy content. <sighs> Bo yy, robię te filmy też dlatego, bo jest tyle nowych osób, że chciałbym trochę porozmawiać, co czeka nas w roku dwa tysiące siedemnastym. Kto oglądał w dwa tysiące siedemnastym, łapka w górę! <laughs> Dobra. E, ponieważ powstało w tamtym roku kilka serii. Chciałbym wiedzieć, które serie podobają Wam się najbardziej. Zrobię dwie ankiety. Pierwsza, e, jaka seria podobała Wam się najbardziej? I druga seria, jaka podobała Wam się najbardziej. Czyli pierwsze i drugie miejsce. E, Dajmy pięć serii, bo tylko pięć da się dać w ankiecie. A więc e, dajmy tak. Epizod ósmy, teorie spiskowe i wycieki. Druga pozycja niech będzie to filmy o Łotrze jeden, czyli wiecie, Krytycznym Okiem i te, i te sprawy. Trzecia seria to niech będą Rebelianci, czyli wiecie, recenzje, zapowiedzi i tak dalej. Inne filmy też, jakie widzieliście o, o serialu Star Wars Rebels. Czwarta seria, jaka się pojawiła, to Miecze Świetlne, czyli wszystko o mieczach świetlnych. Może znać tą serię, mi się ona bardzo podoba na przykład. I piąta seria to najnowsza seria Co Gdyby. Co gdyby, co gdyby Palpatine zabił, co gdyby matko, Windu zabił Palpatina, to była pierwsza seria, ona się strasznie spodobała. Tą serię na pewno pociągnę, ale chciałbym także wiedzieć, jaka seria wam się najbardziej podobała, jaka, naj, jaka najbardziej i druga jaka najbardziej. Dwa miejsca, bo czeka trochę się zmian. Wiem, w ogóle nie sprawdzałem wiadomości, byłem chory i tak dalej. Na pewno nasraliście mi tyle wiadomości na fejsie. I tyle komentarzy, nie wiem kiedy to sprawdzę. Ale na pewno jaka wiadomość będzie, to na pewno o tym, że nie, że Jar Jar był w Łotrze jeden, bo to nasraliście mi tym tak skrzynkę. <laughs> Ale dzięki za to. Na pewno pojawiły się wiadomości, że wiem, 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 że pojawiło się, wiem! Pojawił się ostatnio film ym, oficjalny, ym, zapowiedź drugiego, drugiego, drugiej części y, trzeciego sezonu Rebeliantów. I o tym film może powstanie jutro, bo jeśli wiecie, może nie. Piątek siedemnasta zawsze wstawiam film o Gwiezdnych Wojnach. Ten film będzie o rebeliantach. Tam powiem trochę o tych rebeliantach, bo nie wiem, jak mówiłem, czy seria będzie kontynuowana, ale o tym powiem jutro.
Yeah, right. You want us to believe that?
Także Czeka kilka na zmian na kanale. Filmów teraz będzie wychodziło mniej, o tym już mówiłem, powiem o tym w kolejnym filmie, w którym też powiem, dlaczego tak będzie. Przede wszystkim chodzi o mój sprzęt, który nie wyrabia i o inne rzeczy. Dlatego chciałem poznać Wasze zdanie, jakie serie Wam się podobają najbardziej, jakie najmniej, jaki film Wam się podobał najbardziej, jaki najmniej w tym roku. Bo to będzie dla mnie ważne, żeby ocenić, jakie serie Wam się najbardziej podobają. Ale o tym, co nas czeka w dwa tysiące siedemnastym roku, powiem w kolejnym filmie. Może zakończmy ten film tym, jaki film moim zdaniem w dwa tysiące szesnastym roku o Gwiezdnych Wojnach był dla mnie najlepszy, a który był najsłabszy. Także możecie też pisać Wasze zdanie, który był najlepszy, który najsłabszy. Jak dla mnie najlepszym filmem tamtego roku było pięć najgłupszych teorii spiskowych na temat, na temat Przebudzenia Mocy. Ten film był świetny. Miał świetne memy jak Leia to Batman, Jon Snow, czy nie wiem, samo zakończenie filmu. No kurde, ten film był fajny. A najgorszy film? Chyba najgorszym filmem o Gwiezdnych Wojnach był film... Tematyka była fajna, wykonanie było gorsze, bo miałem ten, na ten film mało czasu. Połączenie Łotra jeden i... Łotra jeden i Rebeliantów, ten film z duchem. Ten film był ciekawy. Tyle, że jak wiecie, jak ja e, zaczynam mówić i się podniecam, to zacznę mówić tak szybko, że nie mogę zrozumieć. No nie? No. Zaczynam mówić tak szybko, że nie da się mnie zrozumieć. Dlatego w tym filmie, ponieważ to był film na spontana, tam też próbowałem mówić powoli, myśleć, co mówię, ale przez to ten film był tak, jakbym miał, jakbym miał zaraz zasnąć. Ale, że wiecie, że ten film był najgorszym filmem, to chyba nie było tak źle. Dzięki za wszystkie sugestie, jakie serie podobały Wam się najbardziej, jakie najmniej. Dzięki za te wszystkie suby, które przyszły. Dzięki za pisanie, które właśnie serie Wam się podobają najbardziej, najmniej, który film Wam się podobał najbardziej, który najmniej. Te głosy na pewno wezmę pod uwagę w moim kolejnym filmie, co czeka nas konkretnie w dwa tysiące siedemnastym roku. Boże, kto ogląda ten film do końca? Kto chce słuchać takiego mojego pieprza? To będzie taki jeden film, chciałem tylko Was poinformować o tym wszystkim. A póki co tyle z mojej strony, trzymajcie się i niech moc będzie z Wami. Kto oglądał w dwa tysiące siedemnastym, łapka w górę! <laughs> dwa tysiące siedemnasty żyje.